Cześć, witajcie na kanale Kolba TV, ja jestem Morden, przyszliśmy sobie do lasu, jest piękna wiosna, a dzisiaj będą niezłe jaja, zrobimy sobie jajecznicę i przy okazji przetestujemy nową kuchenkę. Jak widzicie, mamy tutaj kuchenkę, w zasadzie zestaw naczyń firmy Trangia. Po szwedzku byłoby to
Trangia.
i nikt nie wie, co to znaczy, jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Mamy też zbiornik na paliwo ciekłe, bo to jest kuchenka spirytusowa. Mamy tu bioetanol, którym sobie zasilimy naszą kuchenkę. Zajrzymy do środka. W ogóle taka kuchenka ma jeden fajny plus. Niezależnie od tego, jaka jest temperatura, ona nam będzie działać z gazem, bywa różnie. Jak widzicie, mamy teflonową patelnię i mamy uchwyt. Lepsze jest to rozwiązanie od składanego, ponieważ mamy trzy naczynia w tym zestawie i jeden uchwyt, więc oszczędzamy i na wadze, i na miejscu. Mamy nasz palnik na paliwo i mamy dwa rondelki. Jest i sama kuchenka. Ona jest zrobiona z aluminium. Tutaj będziemy wkładać nasz palnik. Cała ta konstrukcja też będzie powodować to, że nasz płomień będzie chroniony przed wiatrem i po prostu będzie fajnie nam grzał nasze naczynie. Obsługa naszego palnika jest banalnie prosta. Nalewamy sobie nasze paliwo. Ono ma tu takie fajne zabezpieczenie i po naciśnięciu tego guzika paliwo sobie nam tutaj fajnie wpływa. Nasz palnik umieszczamy w kuchence i się już się pali. Ten element możemy sobie umieścić na górze naszej kuchenki i albo możemy zagasić płomień, albo możemy go też regulować za pomocą tej blachy. Ledwo jest widoczny ten płomień, zresztą jak to paliwo nam się nagrzeje, on wtedy dopiero też nabierze tej naszej prawidłowej mocy, ale już czuć, że jest ciepły, już można by zacząć gotowanie. Widzicie, nasza patelnia i nasz garnek mają różny rozmiar i w tej chwili no, nie dałoby się go tu umieścić, ale te elementy służą właśnie do tego, żeby różne rozmiary mogły w naszym naczyniu się zmieścić. Nasza patelnia będzie szła na górę. Niezastąpiony w kuchni leśnej opinel dzisiaj pomoże nam przygotować tą jajecznicę i zaczniemy sobie od pokrojenia cebuli. Cebula pokrojona, teraz kroimy kiełbasę.
I szczypiorek. Mamy już w zasadzie wszystko przygotowane, wszystko pokrojone. Teraz mamy tutaj trochę boczku i dzięki niemu sobie go fajnie podsmażymy i dzięki temu będziemy mieli też tłuszcz, na którym podsmażymy cebulę i naszą kiełbasę. Pachnie. Nic tak nie budzi rano obozowiska jak zapach boczku. Teraz ląduje kiełbasa na patelni. Skwierczy aż miło. Czas na naszą cebulę. I cebulę zawsze jak wrzucamy do pieczenia, solimy. Też szczyptę pieprzu. Teraz zaczynają się jaja. Teraz do naszych jaj dodajemy szczypiorek. Możemy sobie dosolić, dopieprzyć. My dzisiaj zrobimy mocno ściętą, ponieważ będziemy ją serwować na desce. Ludzie dzielą się na tych, którzy preferują jajecznicę jeść widelcem albo łyżką, ale jeżeli mamy sporka od Light My Fire, ten problem jest rozwiązany, bo możemy wybrać i tak, i tak. Zanim zacznę jeść, to chciałem się z Wami podzielić moimi uwagami na temat tej kuchenki, bo miło mnie zaskoczyła. Mimo tego, że jest to niby jeden palnik, są możliwości regulacji tego płomienia, kuchenka jest bardzo stabilna. Parę razy na przykład na gazowej mi się zdarzyło tak, że mi kubek z wodą spadł. Tutaj jest to dużo mniej prawdopodobne. Całość jest fajna, kompaktowa, można sobie zabrać to w teren. Pełnoprawna patelnia tak naprawdę, tak jak w domu mi się smażyło. Więc ja już się biorę do jedzenia, a Wy oczywiście linki do tej kuchenki i do innych produktów marki Trangia znajdziecie w opisie tego filmu. W ogóle fajnie nam wyszedł ten boczek, bo dokładaliśmy go plastrami powoli. I teraz w zależności, czy ktoś woli bardziej chrupki, czy mniej, można sobie tutaj wybrać, że on jest w zależności z której strony ma trochę inny smak.